Powitać, powitać państwa, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to drugi odcinek z gry Raft, a ze mną jest dzisiaj nasz towarzysz, Sweter, wylosowany.
Dzień dobry.
Można się przywitać, e, można powiedzieć e, hello do czatu. <laughs>
I czołem, czołem, czat.
Tak, e, dzisiaj będzie, o, znowu mi się myli klawiszologia, oczywiście. E, ty masz, Sweter, e, co tam masz w ekwipunku?
Mam blueprint na tego, na antenę.
Dobra, blueprint, e, zrób sobie może kubek na wodę.
Już robię, robię.
Ja połowię trochę ryb. Mm. Takie podstawowe rzeczy jak młotek i haki sobie ogarniesz chyba raczej, co nie?
No, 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 już mam.
Ogólnie na wstępie, moi drodzy, chciałem e, podziękować za to, że jesteście, za to, że wspieracie kanał w różnej formie, e, czy to piszecie komentarze, czy to po prostu odzywacie się pozytywnie na Discordzie też. Bardzo mi z tego powodu jest miło i radośnie. Też przy okazji chcę wam e, podziękować e, za to, że no pod ostatnim filmem naprawdę, ale to naprawdę dużo było osób. Wow. E, super, po prostu nie wiem co powiedzieć. Też e, chcę poinformować, że dziękuję osobie Brodzie, dokładnie, użytkownikowi Broda, za ilość podpowiedzi, za ilość po prostu wsparcia dla kanału też yy, pod tym względem. Naprawdę dużo mi powiedział, że można też zmienić przybindowanie, więc w następnych odcinkach może coś zmienię. A tak, żeby trochę nie męczyć yy, naszego przyjaciela tutaj, yy, wspomo- wspomagiera naszego, pomagiera, który nam tu będzie siedział i pomagał. Będziemy tutaj lecieć, więc chyba raczej można przechodzić już do konkretów. Czego by nam tutaj było najbardziej potrzeba, Sweter? Chyba do jedzenia rzeczy, co? Tak myślisz?
No, można by było zrobić jedzenie.
Bo jak ty tam stoisz z jedzeniem w ogóle?
No, no, mam jeszcze wszystko na fullu.
Jeszcze, a ja, ja ledwo, bo ledwo wyrabiam się z jedzeniem, taka prawda. Spać nie pójdziemy, bo obudzę się ledwo żywy. <laughs> A poza tym nie mamy łóżka. Czy byś miał plastik, Sweter?
E, mam sześć.
Dobra, to jakbyś mógł rzucić z, ze czwórkę, to bym...
Już.
O, dobra, bo powiększy nam tratwę.
A weź nie powiększaj tutaj, tu, żeby jak gryzie to.
E, tak, planuję z tyłu następne postawić też, żeby rekin też, żeby nie użarł.
Jak i przy okazji by się przydało tutaj, co nam byłoby potrzebne. E, mokra cegła, gwóźdź, to tam z odpadków, e, dywan nie.
Ja bym maszt zrobił.
No właśnie patrzę, żeby żagiel, potrzeba jeszcze nam desek, dobra. No pięć, e, pięć desek bym potrzebował do zrobienia masztu.
Desek tylko potrzebujesz?
Miałbyś tyle? Dobra, dziena. Dwie. Znaczy się można chyba cały stack wyrzucać.
Już?
Dobra, ty widzisz, gdzie można to ten dawać?
Nie.
Dobra, yy, gdzieś tu?
No to tak gdzieś tu. O, no.
Dobra, otwórz. Jak to się teraz obracało?
Z strzałkami chyba nie. Pod R chyba.
A, dobra, już mam, już mam. Yy, płyniemy na tą wyspę?
Wracasz tym R-ką i myszką.
Płyniemy chyba na tą wysepkę, co?
No.
Yy, co nam tutaj było potrzebne? Lina i deska na rzucaną kotwicę. Dobra. Yy, potrzeba nam tutaj więcej lin, bo deski to tam zawsze się wpadną jakieś.
Lane.
Tak, deski zawsze wpadają jakieś.
Ile potrzebujesz linów?
Lin niedużo potrzebuję.
Masz dwie.
Steel. Potrzeba. Yy, tu, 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 tu. Jak tam z jedzeniem trzymasz się?
Git.
Dobra. Jak co ziemniaczka ci pieczę.
Spoko.
I tam woda jest chyba przygotowana. Też, moi drodzy widzowie, e, odcinki będą około dwudziestu do dwudziestu pięciu minutowe ze względu na e, wagowość plików, jaką udało mi się zmierzyć. E, wiem i o, teraz mamy wyrzucaną kotwicę. Przydałaby się ta stała kotwica. Mhm. Dobra, zarzućmy sobie tu, bo chcę bardziej wpłynąć w tą wyspę. Dobra. Przydałoby się więcej do jedzenia. Oczywiście mewy latają jak zwykle, jak na złość. Dobra. Mm. Czy coś by było nam wtedy potrzeba jeszcze takiego innego? Niech pomyślę. Mm. Na pewno siekiera byłaby spoczko tutaj. Stać by było ciebie na siekierę, czy jeszcze nie?
Nie, nie mam kamieni. Znaczy mam jeden.
No, też mam jeden, byśmy musieli... Dobra, zarzucać tutaj, co?
No.
I jup, poszło. Dobra, jest. Idziemy, ogarniemy parę rzeczy. Zobaczymy, czy jest jakieś żarełko dla nas z wyspy. Yy, żółty kwiat. Mam arbuzik. Yy, nasiona arbuza będzie można ogarnąć.
Ja mam ananasa.
Co mówisz?
Ananasa mam.
O, to też spoko. Też mam ananasa. Kwiaty to jeszcze nie.
Dobra, y, może tutaj gdzieś z, z wody wyciągniemy parę kamulców, tak myślę, wiesz?
No.
Kosztem obrony przed rekinem. Jak go nazywamy w ogóle? Wacław?
Może być Wacław.
Dobra, rekin, nie bij. Nie, to, to miedź, a nie kamień. E, mam mało życia.
Ty czy on?
Ja. Na razie patrzę na niego. Jak będziesz miał kamienie, to daj znać. Ja zjem sobie arbuzika na spokojnie. Nasiono arbuza i nasiono ananasa. Jej, super. Dobra, w miarę tutaj trzeba przyznać, że jesteśmy już ogarnięci jedzeniowo. Póki co. Bo nie możemy też być za długo. Jak będziesz miał kamienie, to daj znać.
Mam glinę. I kamień.
O, dobra, to powinno nam wystarczyć na ten, na siekierę.
Kolejny kamień. I nie mam życia.
Dobra, wracaj.
Nie żyję.
Cholipka. Czekaj, jesteś tutaj gdzieś blisko.
No chyba możesz mnie podnieść.
Dobra, mam cię. Odpoczywaj, mordo. Wake up, samurai. City is burn. I need you. <laughs> Ugotowany okoń. Pyk.
No tu ci kamienie wrzuciłem.
Eee, gdzie? A tu, dobra. Czy byś miał... Yy, z sześć desek potrzebujemy i jedną linę. Stać nas?
Mam sześć desek, a lin nie mam.
Cholipka. Mm, hmm, hmm, hmm.
Ale trzy... Aha, bo nie można.
No. No nic. Mamy w takim razie problem tutaj, niestety. Z tego względu. No dobra, no co możemy tutaj wybrać więcej, bo nie mamy życia, nie mamy przynęty na rekina nawet.
No.
No chyba, że go gałgana zaczukamy. Hmm. Dobra, chyba musimy płynąć dalej, co? Lecimy dalej, mordo?
No dobra.
Bo by się pozbierało te drzewa i te inne, to by było naprawdę super, ale no, nie mamy takiej możliwości.
No.
Dobra, płyniemy teraz tam z powrotem. Yy, ziemniaczek jest dla ciebie. Yy, Okej. Okay. Pięć kamulców mamy. Z czasem by się nam tutaj przydało na pewno też więcej jedzenia ogarnąć.
Zbierajmy plastik i drewno ile się da, bo potrzebujemy tego na O, skrzyneczka byłaby naprawdę super.
No ja bym skrzynkę zrobił. Potrzebuję dwóch plastików i dwóch lin.
Yy, to liny będą problemem niestety, ale plastik już mniej. Już cię chyba dziabnął, gałgan.
Mhm.
Dobra, niech się dzień robi, bo za ciemno było. No, dziękuję. <laughs> Yy, plastik tu płynie, dobra. Plastik, plastik, chodź tutaj. Dobra. Drewienko jeszcze łapniemy. Oczywiście, jeśli chcecie być na y, odcinkach, zapraszam na serwer Discord. Y, zapraszam też do zostawienia sobie subskrypcji. Oczywiście to nie jest wymóg, to jest wasza wolna wola, ale jeśli chcecie być na odcinkach, to musicie być niestety na Discordzie. To jest jedyny wymóg w sumie. I być miłą osobą. Bo toksycznych osób raczej nie gościmy tutaj. Dalej mnie na linę nie stać. Oliwka.
Ja mam jedną.
Dobra, to chociaż coś. Ja tu widzę, jak to się nazywało, ta, takie zgrupowanie kiść chyba, co nie? Kiść liści, coś w tym stylu.
No.
Chodź tu. A, oliwka. O, ale beczka. Znaczy się beczkę można wyłowić, wiesz? Byłoby. Znowu ciebie dziabną. A w wodzie, której płyniemy, będzie problem ciebie podnieść.
Nie. Byłem szybszy.
Mam tutaj beczkę też po drugiej stronie, zaraz ją łapnę. Jak tam jedzonko i woda?
Yy, zaraz.
Dobra, mam. Pakunek dostaliśmy. Zobaczmy, co dostaliśmy z pakunku. Obraz! Wow! Bardzo potrzebna nam rzecz. Dobra, widzę, że opróżnione jest tutaj. No, chcesz ananasa ewentualnie do wszamania?
Mam jednego.
Wypadł, gałganie. Mm, naprawa. A, nienawidzę, jak się psuje mi myszka. Dobra, naprawa. pięćdziesiąt zdrowia. Pyk.
Dobra, tutaj chyba wszystkie są takie ponaprawiane. Dobra. Także więc wybudujmy sobie zaraz tutaj jeszcze parę rzeczy. Tylko najpierw tą dechę trzeba złapać. Decha, plastik, chodź. Chodź tu plastik. Plastik, chodź tu do mnie. O, fajnie, może widzę ładną kiść. Yy.
Ja już mam dwie liny, liny przy sobie, także.
Potrzebujesz plastik na ten, na skrzynkę, powiadasz?
Nie.
Czy...
Znaczy już mam wszystko.
Okej.
Już mogę craftować.
Dobra.
No, jakiś pakunek dostałem. Jak go otworzyć?
Jo, widziałem, że pakunki się trafiają.
Pieseł, jak go otworzyć?
E, przytrzymujesz, jeśli wydaje, że nie mylę.
Aha.
Beczka, beczka, beczka. I co dosta- O, globus!
Globus.
Fajnie, mapa świata będzie. Szkoda, że to tylko dekoracje trafiamy póki co.
Skrzynka tak gdzieś tu.
Ta, na razie tutaj, później ją przeniesiemy raczej. Bo będzie nam walić za bardzo. Dobra, beczka. Dobra, wybudujmy trochę. Fajnie. Plastiku by było potrzeba nam więcej jeszcze. Zobaczmy, kurde, ale mgła się zrobiła nam tutaj jak nie wiadomo co. Później jak będziemy mieli tą wielgachną w sumie tratwę, to te pierwsze poziomy będą zalewane przez wodę. Mm, umiej deska, deska, pyk. Dobra. O, jeszcze. Sztorm czyżby był? Dobra. Plastik, super. Fajnie. Na tej stronie byśmy mogli umieścić jeszcze jeden róż ewentualnie i jeszcze jeden e, skraplacz. Tak jakby to, to fachowo się nazywa skraplacz prowizoryczny. Chyba? Nie wiem. Albo więcej do jedzenia.
Tylko weź tak tego, żeby nie był, nie, żeby nie na tej, tylko na tej.
Dobra, bo widzę, że nam tutaj też ucieka trochę wody. Mi. Ananas.
Ananasa wszamałem. Na średnim skrawku ziemi się zmieści. Dobra. Eee, plany. Dobra, złom wrzucę też. Eee, dechy dorzucę, żeby była kupa. Liście palmowe też wrzucę.
Ty, delfiny!
Delfiny? Gdzie? A jo, faktycznie.
Delfiny tutaj.
O, robię screena. Sobie na pamiątkę będzie. Cyknięte, fajnie, super.
O, przycięło.
Aż przycięło, wiem. Yy, dobra. Nasiona arbuza to później. Kamienie wrzucę, bo mi nie potrzeba aż tyle. Dobra, w miarę się ogarnęliśmy z rzeczami. No, delfinki fajne. Szkoda, że rekin nam tu dalej pływa.
Jo, skoczyły!
Nie widziałem dlaczego. A.
Mm.
Więcej plastiku nam tu potrzeba. Gdzie ten plastik się podziewa? Yy, stół badawczy. Lewitujący liść miałem przed chwilą.
Kurde, dwie mewy aż.
No, trzeba pilnować tych plonów. Bo nam chcą zeżreć jak hejnał. Dobra, mam jeden. Beczka. Dwie beczki mam, panie. Yy, naprawić, co?
Mm.
Dobra, naprawione. Ale ładnie skaczą faktycznie. Delfinki robią zium. Pakunek dostawiałem do ekwipunku. Uwaga, uwaga. Y, sofa, wow, super.
Stopa.
Coś, co naprawdę nam się przyda. A. Dobra, tu i tu dam. Ładnie to teraz wygląda. Jedzenie. Lina, pyk. O, żeby więcej miejsca było. Dobra.
Ty, co jest? Zrzuciło mnie.
Hak, widzę, że ci się zbagował u mnie. Dwa rekiny, a, a myślałem, że dwa rekiny tu są. Za, zawał dostałem prawie.
Dobra, yy, te liście przerobię na ten, na linę, co nie? Od razu, żeby były liny, a nie liście tylko.
No.
Ja jak co mam yy, liny.
No chyba liści już nie będziemy potrzebowali.
Mam dziesięć lin jak co, by było potrzeba. T H.
Wyspa przed nami jakoś.
Mówisz?
No, ale mała.
Mm, jeszcze jej dobrze nie widać. Mogę w nią skręcić, żeby było łatwiej widoczna.
Nie no, jak tak pod skosem sobie zobaczysz to.
Ano. Znaczy się widzę raz, dwa drzewa. Nieduża to jest wyspa, ale też zawsze coś. Znaczy się nie jesteśmy na tyle jeszcze tak jakby mm, przygotowani na te wyspy.
No, wiem.
Mi się tak zdaje. Znaczy się oczywiście można dorzucić, yy, wejść na nie, ale no co nam po tym, jak i tak zbierzemy tyle, co kot napakał. Dobra. Wiesz co, sweter? Widzę, że się kończy czas odcinkowy.
Co? Mhm.
<laughs> Szybko leci nam czas, ale dużo akurat rozbudowaliśmy tutaj, taka prawda. Yy, gdzieś tu dobuduję, tak żeby ładnie tutaj wyszedł nam kwadracik. Wymaga świeżej wody, pyk. Yy, mm, widzę, że sobie robisz jedzenie też.
No, bo zapomniałem trochę.
Trochę się ci zapomniało zjeść.
Ale...
Dywan! Mamy dywan, mordko. No dwa ruszty byłyby spoko, mi się zdaje, tak czasem. Yy, robię ruszt i robię filtr jeszcze jeden, dobra?
Okej.
Usunę to stąd i go tutaj dam. O, żeby nam rekin nie wszamał tej kładki tu. Dodam deski, pyk. Dobra. Yy, burak ci się zrobił.
Kurde. Mm, okej.
Niby patrzy człowiek i ma te zapasy tych materiałów, aczkolwiek nagle widzi i... Ups. Wiesz co, można ją zraszować na szybko. Przed skończeniem.
No, a ty masz sikierkę?
Nie mam niestety.
Mm.
Yy, desek brakuje.
A w skrzynce się skończyły, bo akurat wziąłem na to, żeby nam...
Yy, chodź.
Dobra, raszujemy na szybko. Ja raszuję.
Yy, dałem ci, wyrzuciłem ci deski.
Dobra, zraszuję ją chociaż, tak wiesz. Za jakimiś y, fantami. O, ty znalazłeś lepszy sposób. Jakie siedzenie jest?
Arbuz i ananas.
Dobra, to chociaż tyle dobrego. Wracajmy! Skacz! Z góry mamy zeskoczyć. Sweter!
Ja po wyczółkę poszłem.
E, tratwa odpływa. <laughs> Znowu idzie noc, super. Ale dobrze, tutaj chyba skończymy nasze e, wspólne e, kompadre. Także więc dziękuję Ci, Sweter, za pomoc. Ja dziękuję widzom za oglądanie. Za to, że byli, za to, że oglądali. No i co, zapraszam do lajkowania, subskrybowania. No i co, trzymajcie się. Pożegnać was, ufów. Żegnaj się, Sweter.
Czołem. Czołem dajcie subskrybera. Dajcie subskrybera.
<laughs> Pieseła. <laughs> Dobra, tak czy siak, pożegnać was, ufów. Bajo!
Bye, jajo.